Fight on, you gotta stay strong. Now get up.
Cześć!
Hello, hello.
Witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu. Wiem, opuściłam jednego vloga z tamtego weekendu, ale z racji tego, że nagrywałam dla Was inne materiały, które już pojawiły się na moim kanale, stwierdziłam, że nie będę vlogować, bo materiałów będzie za dużo. Lepiej nagrywać vloga takiego na świeżo, czyli ja na przykład dzisiaj i za kilka dni go wrzucić, żeby było na bieżąco. Więc tak, będzie kolejny vlog. Wydaje mi się, że będzie to vlog domówkowy. Nie wybieramy się nigdzie, raczej nie wybieramy się.
Nie, ja już zrobiłem wszystko, co miałem zrobić.
W przyszłym tygodniu, w sobotę wybieram się na zakupy, więc jak macie ochotę vloga z miasta, to piszcie, to na pewno dla Was nagram i chcę Wam się pochwalić.
Do fryzjera operator jedzie.
Co Ty robisz?
Taśmę odklejam.
O, po co ci ta taśma?
Bo karton się rozwalił.
A no tak. Zobaczcie, co dostałam od operatora. Tada! I love you! Wysłałam operatora na zakupy.
Żebyś nie mówiła, że nie jestem romantyczny.
Przyjechał, tak, ja nie mówię, że nie jesteś romantyczny. Przyjechał i mówi, mamy dla ciebie małą niespodziankę. Ja tam grzebię w tej torbie, patrzę na dnie, no jest, leży coś, patrzę, a tu czekoladka. I love you, you love me?
Nie.
Yeah! <laughs> Jakie słodkie, jaki kochany operator. Taka mała rzecz, tak niesamowicie człowieka potrafi uradować.
Ja ci je kupiłem tylko, żebyś się pocieszyła, a ja ją zjem. O! No.
To zabrzmiało strasznie, prawda?
Ale zrobiłaś sobie już zdjęcie na pamiątkę, że dostałaś? Co?
Smutno mi teraz.
Podzielisz się ze mną, nie?
Smutno mi teraz, co tak mówisz.
Z jakiego powodu? Że zjem czekoladkę?
Nie, że ja się mam pocieszyć papierkiem, a czekoladka jest twoja.
No bo ty się cieszysz z I love you, ale nie z tego, co jest w środku.
A skąd wiesz, czego ja się cieszę? Ja mówię o czekoladce.
No nie, no pokazywałaś czekoladkę, że się cieszysz, że...
No to, no a co pokazać? Papierek miałam pokazać?
No ale, że tak ładnie pisze tam i tam są kwiatki i całus.
No ale...
Operator je czekoladkę, ta operatorka dostaje papierek. Żartuję. Twoja czekoladka.
Nie oddam czekoladki, to jest moja czekoladka.
Twoja czekoladka, dobra.
Ale nie, na razie nie będę spożywała.
Ja idę kleić karton.
No, także dobra. Kochani, wprowadziłam małe zmiany. Jak widzicie, nie ma tacy, na której stały świece. Stwierdziłam, że tego było za dużo. Tak, tutaj z jednej strony stały świece, z drugiej strony stały te srebrne kule. Oczywiście lakiery zaraz muszę schować, no tylko tutaj goszczą przez chwilę. I nie podobało mi się to, za dużo było tak nasrane tutaj świeczki, tutaj lighty, nie, to w ogóle nie grało. Dlatego stwierdziłam, że świece i tace niestety muszę zredukować. I postawiłam dwie kule. Z tej strony jest naprawdę minimalizm. Nie wiem, ostatnio mam hople
Kocham twój minimalizm.
na punkcie redukowania rzeczy. Mimo że panuje w mieszkaniu minimalizm totalny, bo ja nie lubię pierdół, jak ich jest za dużo. Ale nie wiem, wydaje mi się, że mimo tego, że jest mało, to i tak jest za dużo. Nie wiem, dlaczego tak mam, tak ostatnio mam i wszystko bym redukowała, zmieniała, byleby było jeszcze mniej niż mam. A uwierzcie mi, naprawdę mamy bardzo, bardzo mało, jeżeli chodzi właśnie o jakieś rzeczy dekoracyjne. Dlatego też wprowadziłam małe zmiany. Nie będzie już tutaj tej tacy, będą tylko te dwie kule.
Dwie najważniejsze rzeczy tu są. Telewizor i dekoder.
Ostatnio jak byliśmy w Tesco, zakupiłam Tealighty i zobaczcie, one są niższe niż te, które tutaj były wcześniej, ale nie są jeszcze na tyle niskie, bo nadal, jak widzicie, możecie zauważyć, teraz wystają. Jeszcze muszę sprawdzić, bo podobno Laura mi pisała w komentarzach, że są Tealighty o różnej wysokości w Ikea, także jak będę w Ikea, to muszę to sprawdzić. Te z Tesco są ok, ale nadal są za wysokie. Nie wiem, dlaczego te kule są takie płytkie.
Mogę ci przyciąć, jak chcesz.
Ale co? Tealighta?
No.
No jak za każdym razem będziesz mi przycinał, to jest bez sensu, ile to będzie pieprzenia. Także operator wcina banana.
Przytnę ci. Hello.
Hello.
Bardzo dobre banany.
Z Tesco.
Bardzo dobre, tak, serko.
Słodkie.
Bardzo słodkie, bardzo ładne, bardzo dobre, zdrowe. Także jemy banany.
Chcecie banana? Je, je.
Je. Także smacznego wszystkim, którzy jedzą aktualnie przy oglądaniu tego vloga.
Operator składa sprzęty. Jak widzicie, ja jestem w innym wydaniu. W koszuli jestem teraz. Zobaczcie, co on robi. Co ty robisz?
Nagrywam. W starym kinie.
Nagrywasz. Tak.
Niemy film.
Niemy film z operatorem.
Tak jest. Niemym operatorem.
Ja właśnie dla Was nagrałam tag. Jak wiecie, ja rzadko nagrywam tagi, ale z racji tego, że zostałam otagowana ostatnio w tagu Kocham Wiosnę przez Madzie, a jest wiosna, jest pięknie, jest słonecznie, jest ciepło, stwierdziłam, nie, ja muszę na ten tag odpowiedzieć, dlatego właśnie przed chwilą nagrałam dla Was tag, który dopiero będzie na moim kanale, bo będzie challenge, vlog i właśnie później tag. I idę robić kawę, bo operator tutaj mnie goni do zrobienia kawy, a później będę ogarniać ten bajzel.
Tak, proszę kawę, bo...
Patrzcie, co to jest.
Proszę posprzątać na moim biurku, bo nie mam jak pracować.
Jest po prostu syf na kółkach, ale nie miałam czasu tego ogarniać, ponieważ chciałam się szybko wymalować i nagrać dla Was filmik i korzystać z tego, że nie muszę rozstawiać lamp.
Tak.
Wiecie, że ja nienawidzę nagrywać przy lampach. Wiem, że czasami w filmikach mogę być prześwietlona ze względu na to, że mamy przepiękną pogodę, ale powiem Wam, że wolę być chociaż trochę prześwietlona, niż rozstawiać lampy i nagrywać przy sztucznym świetle i mrugać po prostu, jakbym dostała paraliżu. Nienawidzę nagrywać przy sztucznych lampach. Także tak, idę robić kawę, ogarniać tutaj moje biureczko, bo jest totalny syf.
Moje biurko. Z moje biurko.
Także idę ogarniać. I co? I co? I coś ma to chcesz powiedzieć? Pralka skończyła prać?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, pralka, jeszcze muszę pranie powiesić, bo pralka pierze.
Co chciałem powiedzieć?
Tak, także
Że mamy weekend.
no,
Pracujący. Jak zawsze. Ale my lubimy pracować w weekendy. I...
ja też mam weekend, no ale tak to jest, że jak się nie ma czasu w tygodniu, bo się pracuje, no to dużo obowiązków domowych nadrabia się po prostu w weekend, bo wtedy ma się wolne. Także idę wieszać pranie, bo pralka zaraz skończy i idę robić kawę.
Zrób kawkę właśnie. I tak. Nasza gosposia właśnie przyszła, prasuje. Także tyle jesteśmy odciążeni od pracy, że mamy gosposię, która nam tutaj ładnie prasuje. O.
Marysia.
Marysia.
Turn up the music, we ain't doing nothing wrong. Dancing like No one's watching to our favorite songs. We stamp our feet and we clap our hands.
Kochani, to już końcówka tego vloga. Wiem, że może to nie był najbardziej ciekawy vlog. Nie skakałam z bungee i nic bardzo ciekawego się nie działo, oprócz tego, co robiłam w domu. Ale ja już Wam wspominałam, że będę nagrywać vlogi, które nazywają się domówką. To będą vlogi nagrywane no, z materiałów, które ponagrywam w domu tak naprawdę. Ale wiem również, że pomysł domówki i właśnie tego typu vlogów Wam się bardzo podoba. Także na pewno wkrótce będą kolejne. Co mnie jeszcze czeka, zanim pójdę się kąpać? Czeka mnie malowanie paznokci, bo jak widzicie, mam zmyty lakier. Oczywiście odżywka Eveline, Serzwit i lakier w przepięknym czerwonym kolorze. To jest kolor, którego już dłuższy czas szukałam. Wiem, że teraz kamera może nie odda tego koloru, bo jest ciemna, ale to jest taka piękna czerwień. I jest to lakier marki Butter London. I w Jervis Shopping Center w Boots jest nowa szafa i są przeróżne lakiery. Jest właśnie ta marka, są lakiery marki Orly i są jeszcze 3 albo 4 różne inne marki, których ja tak naprawdę nie znam. Ja się właśnie skusiłam na ten czerwony, bo nie mam lakieru czerwonego, skończył mi się mój z Essie, więc zakupiłam sobie ten. Zaraz będę malować paznokcie, więc zobaczymy, jak będzie wyglądał, jak kryje i czy jest fajny, czy po prostu bubel. Zobaczymy. Na pewno dam Wam znać w przyszłości. I coś jeszcze chciałam powiedzieć? Nie, chyba tyle, chyba tyle. Także ja się zabieram za malowanie paznokci, bo czuję się nago bez lakieru. Wiecie, że ja bardzo lubię pomalowane paznokcie i z Wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!
Fight on, you gotta stay strong. Now get up off the ground.